Dzień dobry, dzień dobry, witam. Przepraszam za małe opóźnienie, ale niestety tam, gdzie mieszkam w tej chwili, jestem w strefie czerwonej, covidowej czerwonej. Do tego wszystkiego jeszcze powódź 200 metrów od mojego domu wylała rzeka i boimy się, że zaleje nas w naszych domach. Więc troszkę niestety byłem zagoniony i nie mogłem dotrzymać umowy z wami, czyli być w terminie. Sytuacja jest dosyć ciężka. Muszę wam powiedzieć, że po ostatnim czytaniu bardzo wiele osób pisało do mnie: nie wysyłaj mi tych listów, nie wysyłaj mi tych czytań, nie chcę cię znać. Pojawiła się znowu nienawiść. Pojawiła się złość i pojawił się strach. Jak mówi ojciec Mateo del Gruna, jeden z większych egzorcystów na świecie, Pan Bóg stworzył dobro, ale niestety człowiek, który urodził się z Adama i Ewy jako kolejne pokolenia, ma w sobie grzech ciężki od urodzenia. Jeżeli nie pokona i nie weźmie się za siebie, nigdy nie będzie żył dobrem. Będzie zawisty, mściwy, strachliwy, będzie żył w lęku. Więc musimy zacząć akceptować siebie jako dzieci Boże i przestać się bać. Bać potępienia, bać odrzucenia, bać wytykania palcami, bać się wszystkiego. Muszę wam powiedzieć, że ja żyję w tej energii Pana Boga, bo wygrałem sam z sobą. Nigdy nie byłem lepszy od tych, którzy mnie słuchają i nie słuchają. Byłem tak samo skażony grzechem ciężkim i tak samo się zachowywałem lękliwie i strachliwie, co potęgowało moją agresję do innych ludzi. Ale odkąd zrozumiałem, że to Pan Bóg jest ze mną, jest we mnie, nie boję się. Nie boję się, bo nawet wtedy, kiedy będę cierpiał, kiedy będę odrzucony, kiedy będę chorował, kiedy będę samotny, a może i głodujący z tego powodu, że nie zaakceptuję reguł współczesnego świata, mam Jego. Mam Jego zawsze w modlitwie, w Słowie, w Piśmie Świętym. Mam Jego. A moim obowiązkiem wobec mojego Ojca w niebie jest stać na straży nieba i chronić Go przed złem.
Dlaczego? No bo właśnie jestem dzieckiem Bożym. Jak to pisze Pismo Święte, cokolwiek robicie, z serca wykonujcie, jak dla Pana, a nie dla ludzi. Świadomi, że od Pana otrzymacie dziedzictwo wiekuiste jako zapłatę. Służcie Chrystusowi jako Panu. To dziedzictwo wiekuiste, ta nadzieja na niebo, ta możliwość bycia z Ojcem blisko Jego miłości, pcha człowieka, że chce czynić dobro, nie lękać się, nie bać się ani odrzucenia, ani cierpienia, ani potępienia. Dzisiaj czwarty punkt. Czwarty punkt, moi kochani, ze słów dla rycerza. Rycerz i cierpliwość. Drugi list do Tymoteusza 2, 3-5. Weź udział w trudach i przeciwnościach jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Nikt walczący po żołniersku nie wikła się w kłopoty około zdobycia utrzymania, żeby się spodobać temu, kto go zaciągnął. Również jeżeli ktoś staje do zapasów, otrzymuje wieniec tylko wtedy, jeżeli walczył przepisowo. A co mówi święty Franciszek w swoich napomnieniach? Nie może poznać sługa Boży, ile ma cierpliwości i pokory, dopóki się wszystko dzieje po jego myśli. Zaś przyjdzie czas, kiedy ci, którzy powinni postępować według jego woli, zaczną mu się sprzeciwiać. Ile wtedy okaże cierpliwości i pokory, tyle jej ma, nie więcej. I teraz sam cytat z kodeksu rycerskiego. Rycerz nie zniechęca się. Wytrwale i cierpliwie ćwiczy siebie w szlachetności i innym okazuje cierpliwość, bo wie, jak niełatwo przezwyciężyć samego siebie. Nie traci też sił na sprawy niepotrzebne, lecz we wszystkim przywodzi na pamięć cierpliwość swojego Pana, o której wielokrotnie się przekonywał, kiedy dawał mu doświadczyć różnych swoich niesforności. To jest właśnie to, o czym mówię.
Musimy walczyć. Musimy walczyć o dzieło Pana. Posłuchajmy dalszych przygód. Wiemy, że przyjaciel z osiedla z Olsztyna porwał do ratowania nieba naszego Dawida. Wyszliśmy za miasto, dotarliśmy do podnóża góry Karmal. Dawidzie, to co przeszedłeś do tej pory było dopiero początkiem. Jesteś gotowy na to, żeby połączyć z nami siły? Marek wyciągnął rękę w moją stronę. Przecież poszedłem z tobą. Co miałbym jeszcze więcej zrobić? Spytałem poirytowany pytaniem Marka. Tutaj nie będzie miejsca na indywidualne popisy, tylko jako drużyna możemy wygrać. Będziesz jej częścią? Będę, ale chcę być napastnikiem. Uśmiechnąłem się i uścisnąłem jego rękę. To się okaże. A teraz złap mnie mocno za ramiona i zamknij oczy. Gdy zamknąłem oczy, poczułem, że z niewiarygodną prędkością zaczęliśmy spadać, jakby ktoś zrzucił mnie z samolotu. Gdzie tym razem wyląduję? Co nas czeka? Z kim przyjdzie nam się zmierzyć? Teraz nie wiem. Jeśli to prawda, że Legion jest podnóżkiem tego, z którym będziemy walczyć, to z pewnością będzie ciekawie. Kiedy otworzyłem oczy, zobaczyłem stojącego nade mną Marka, który wyraźnie przesadzał, próbując mnie obudzić za pomocą uderzeń w policzek. Ej, ej! Może już wystarczy, krzyknąłem, łapiąc go za rękę. Marek wyprostował się z wyrazem ogromnego zadowolenia. Nie mogłem odmówić sobie tej przyjemności. Widzę, że bardzo cię to cieszy, odparłem. Nie wiem, czy w ostatnich tygodniach coś sprawiło mi większą radość. Jak jeszcze trochę pogada, to dostanie w pysk. Dobrze, może zmienimy temat? Wstałem, otrzepując się z kurzu. Gdzie jesteśmy? Rozejrzałem się. Dookoła rozpościera się gęsta zieleń. Wysokie na kilkanaście metrów drzewa zakończone bujnymi, liściastymi koronami, które skutecznie zasłaniają niebo. Co prawda, promienie słońca przebijały się między koronami, zapewniając widoczność na tyle dobrą, że dostrzegłem wciąż rozbawionego Marka. Gdzie nie sięgnąć wzrokiem, tam krzewy i liany zwisające we wszystkich kierunkach świata. Tarzan by się cieszył. Jesteśmy w krainie Komod. To jedno z najmniej znanych miejsc na świecie. Taka zielona oaza, w której dominuje krajobraz taki, jaki widzisz dookoła. To super! Możesz mi powiedzieć, po co zabrałeś mnie do lasu, który przypomina las manewrowy Tarzana? Będzie szkolenie na harcerzy, czy co? Twoja bystrość umysłu, Dawidzie, jest prawie tak wielka jak twój sarkazm, odrzekł Marek. Daruj sobie. Lepiej powiedz, co my tu robimy. Wcisnąłem mu wskazujący palec w klatkę piersiową, żądając odpowiedzi. Idziemy odwiedzić kogoś ważnego. Marek odsunął mój palec i odwrócił się. W tym lesie? Chyba Chipa i Dale'a, parsknąłem. Marek wyciągnął z kieszeni coś podobnego do kompasu i po chwili wskazał kierunek, w którym mamy się udać. Pójdziemy w tę stronę. Głuchy jesteś? Pytałem o coś. Z wyrazem zniecierpliwienia na twarzy odwrócił się w moją stronę. Idziemy do wielkiego rybaka. Rozłożyłem ręce w pytającym geście, bo nic mi to nie mówiło. Wielki rybak? To najstarszy nauczyciel strażników, czyli nas. Po co do niego idziemy? Mieliśmy spotkać Judytę. Spotkamy ją, przerwał mi Marek, ale najpierw musisz się spotkać z wielkim rybakiem. Po co? Musi cię zobaczyć. Po co? Ponowiłem. Po to, abyśmy byli pewni, że to ty jesteś tym, który ma nam pomóc w zwycięstwie nad złym. Nie musimy nigdzie iść. Już teraz powiem ci, że nie jestem tym, którego szukacie. Chcę spotkać Judytę i wrócić tam, skąd przyszedłem, zanim zaczął się ten cały cyrk. Myślałem, że już dawno zrozumiałeś to, co się dzieje. Marek złapał mnie obiema rękami za głowę. Dawidzie, tamtego świata na teraz dla ciebie nie ma. Dla mnie też. Zbliża się ostateczna bitwa z złym. Nigdy w dziejach zły nie był tak silny jak teraz. Nigdy jeszcze tak wielu za nim nie poszło. Naszym zadaniem jest walka do samego końca o to, aby nie przejął kontroli, bo to oznaczałoby koniec wszystkiego, co znasz. Świat pogrążony w chaosie i krwi, krzyknął. Zostaliśmy wybrani, aby pokonać zło. Jesteśmy ostatnim bastionem. A niby jak mamy to zrobić? Spytałem trochę przerażony podnieceniem Marka. Takich jak my jest więcej. Odszedł na kilka kroków. Są nas setki, może tysiące. Zaczął chodzić nerwowo to w prawo, to w lewo. Mobilizujemy siły przed ostateczną bitwą. Ty odegrasz w niej kluczową rolę. Tak przynajmniej czuję ja, tak też czuł Enoin i...
I dziadek, wtrąciłem? Tak, on też. Marek, ale ja nie potrafię walczyć. Jak więc mam wygrać tę bitwę? Nie znam odpowiedzi na twoje pytanie. Mam pójść z tobą do wielkiego rybaka. Co dalej? Nie wiem. Wiem, że zbliża się ostateczny czas. Marek ruszył we wskazanym wcześniej kierunku. Idziesz? Mam inne wyjście? Ten odwrócił głowę i z uśmiechem odpowiedział. Zawsze jest inne wyjście. Szliśmy już dłuższy czas, a krajobraz wydawał się nie zmieniać. Gęste trawy i krzewy uchylały się pod naporem rąk. Dziwne to. Droga dokądś powinna mieć jakąś ścieżkę. Jest coś gdzieś, a tym bardziej jeśli ktoś gdzieś jest, to choćby znikoma, ale jakaś ścieżka powinna do niego prowadzić. Czuję się tak, jakbym szedł donikąd. W jakąś pustkę, która nie ma końca. Patrzę na nadgarstki, na których wyryte ryby zmieniają odcień na coraz bardziej czerwony, jakby zachodziły krwią. Im dalej albo bliżej jesteśmy, bo sam już nie wiem, tym dotkliwiej to odczuwam. Słyszysz? Marek przystanął, wsłuchując się w coś. Co słyszę? Nic nie słyszę, oprócz trzaskających gałęzi, które łamiemy, torując sobie drogę donikąd. Jeśli więc pytasz, bo wymknął mi się bączek, to... Zamknij się, posłuchaj, przerwał mi. To szum. Słyszysz go? Gdy skupiłem się na chwilę, do moich uszu dotarł szelest wody. Być może stało się tak dzięki wypadom do Szwajcarii. Odwiedziłem wtedy Rheinfall. Nieziemskie doznanie. Mówiono, że to największy wodospad w Europie pod względem przepływu wody. Robił wrażenie. Pewnie dlatego zakodowałem sobie w głowie charakterystyczny szum fal. Zbliżamy się do wielkiego rybaka, krzyknął Marek, wyraźnie przyspieszając naszą wędrówkę przez zieloną dżunglę. Zatrzymaliśmy się przy kilkumetrowej skarpie, za którą widać most prowadzący na drugi brzeg rzeki z bystrym nurtem. Tak, na oko miał około 30 metrów. Nie wyglądał na specjalnie solidny, deski połączone grubym, ale wyraźnie już starym sznurem. Poręcz ze sznura też nie wyglądała okazale, choć umożliwiała przejście nad rzeką bez koniecznej kąpieli. Zeszliśmy w dół. Idziemy. Trzymajmy się blisko, powiedział Marek, poprawiając pasek u spodni i podginając nogawki. Ruszył przodem. Nie odstępowałem go na więcej niż 2 metry. Kołysanie mostu sprawiało, że kręciło mi się w głowie. Na szczęście obyło się bez kąpieli. Przeszliśmy na drugą stronę. Jesteśmy już bardzo blisko. Jeszcze około 100 metrów przez las i będziemy na miejscu. Nie minęło 10 minut i rzeczywiście stanęliśmy przed starą, rozpadającą się drewnianą chatą.
Wielkości dwupokojowego mieszkania. Przed domem był spory plac, na którym stały rzucające się w oczy dwie maszyny. Chyba starsze od samej chałupy. Nie mam pojęcia, do czego mogą służyć, albo raczej do czego mogły służyć, bo nie wyglądają na sprawne. Jedna z nich zwróciła moją uwagę. To taśma produkcyjna napędzana silnikiem, jak w tartaku. Widziałem coś podobnego u mojego dziadka na wsi. Ta była starsza i szersza. Ma przynajmniej metr szerokości i spokojnie mogłaby przewieźć metrowy pień solidnego dębu. Jej koniec zamontowano w chlewku, którego wygląd idealnie pasuje do otaczającego krajobrazu. Niezła rudera, powiedziałem, wchodząc na podwórze. Jeśli tu mieszka ktoś, kto ma mieć duże znaczenie w bitwie, to lepiej nie walczmy wcale. Przestań rzędzić. Marek trącił mnie ręką i ruszył w stronę chaty. Zaczekaj, Marku, odezwał się głos zza domu. Po chwili wyszedł stamtąd człowiek potężnej postury, ubrany w szarą szmatę z kapturem na głowie. Ciągnął za sobą siatkę z rybami. Jego wygląd budzi respekt. Szerokie barki, potężne ramiona i przynajmniej 2 metry wzrostu sprawiały, że pokorniałem. Gdy ściągnął kaptur, ukazała się nam brodata, opalona twarz mężczyzny w sile wieku. Im bliżej był nas, tym wydawał się większy. A więc to on. Rybak wskazał na mnie, odkładając sieć. Tak, to Dawid, odparł Marek. Jest nieprzygotowany do... A co ty, wróżka kłębuszka? Czytasz z ruchu ciała, czy co? Rozsierdził mnie tym przywitaniem. W końcu co on sobie myśli? Nawet mnie nie zna. Co ty, brudasie, możesz wiedzieć o moim przygotowaniu, jeśli... Już zacząłem się rozkręcać, kiedy Marek zasłonił mi usta ręką. Chociaż gębę ma wielką, uśmiechnął się rybak i zaprosił nas do środka. Jeden pokój z oknami na każdej ścianie wydawał się przestronny i jasny. Kiedy jednak nasza trójka znalazła się w nim, a rybak zamknął drzwi, w pomieszczeniu zrobiło się ciasnawo. Na środku stał drewniany stół z czterema krzesłami, podkreślał surowość miejsca. Za stołem na przeciwnej ścianie mieściła się kuchnia, a konkretnie stał piec kaflowy. Po lewej stronie widać drzwi prowadzące do drugiego pomieszczenia, w którym stoi jedynie łóżko. Niski sufit dodatkowo pomniejsza pomieszczenie. Siadajcie, proszę. Gospodarz odsunął dwa krzesła i zaprosił nas do stołu.
Napijecie się wody? Chętnie, odpowiedzieliśmy chórem. Chyba byliśmy podobnie spragnieni po podróży. Rybak nabrał chochlą wody z wiadra, które stało przy kuchni i podał nam. Wielkie jak bochen chleba dłonie mogłyby bez trudu zmiażdżyć kubki. Przez chwilę panowała krępująca cisza. Wpatrywał się we mnie, jak popijam wodę, co było dość nieprzyjemne, mimo że to starałem się nie uciekać wzrokiem. Nie pójdziesz szukać Judyty, oznajmił, wpatrując się we mnie, po czym wziął głęboki łyk z kubka. A kim ty jesteś, że będziesz decydował o tym, co mogę, a czego nie? Marku, jutro wyruszasz po resztę strażników. Rybak kompletnie zignorował moje oburzenie i zwrócił się do Marka. Dobrze, Sahimie, odpowiedział Marek. Ty, Sahim, głuchy jesteś? Coś powiedziałem, wtrąciłem zdenerwowany. Będziesz zwracał się do mnie, wielki rybaku, odparł z wyrazem twarzy, takim, że odeszła mi ochota na dalszą dyskusję. W sumie i tak byłem skazany na ich łaskę bądź niełaskę. Nie wiem nawet, gdzie jestem, a co ważniejsze, nie wiem, gdzie jest Judyta. Zostaniesz tu do powrotu Marka. Gdy wrócą strażnicy, pójdziesz z nimi, ale do tej pory będziesz pod moją opieką i masz słuchać wszystkiego, co powiem. Wbił wskazujący palec w moją stronę. Pokiwałem głową. Jak już zdążyłem się zorientować, dostałeś dar, o którym jeszcze nie wiesz, wiesz niewiele. Nauczę cię, jak z niego korzystać. Nie będzie to łatwe, a nieprzyjemne, ale jeśli dasz się poprowadzić przez ten czas, to być może odmienisz bieg wydarzeń i przyczynisz się do pokonania zła. Chwilę pomilczał, po czym kontynuował. Nie będę cię uczył walczyć. Będę cię uczył, jak nie zginąć i wykorzystać możliwości, które masz. Czy Dawid będzie strażnikiem? Wtrącił się do rozmowy Marek. Tego jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy będzie strażnikiem. Jeśli przejdzie próbę, to tak. Jeśli nie, to nie. Rybak duszkiem wypił resztę wody. Z kubka wstał od stołu. Wychodząc, wychodzę. Rozgoście się i czujcie jak u siebie w domu. Wrócę wieczorem. Wyszedł, żegnając się. Odprowadziliśmy go wzrokiem. Marek zwrócił się w moją stronę. Choćby nie wiem, co się działo. Nie rezygnuj. Złapał mnie za ramię. Nie próbuj oddalać się z tego miejsca sam.
Kiedy wrócisz? Wtedy, gdy ty będziesz gotowy. Marek wstał, jak gdyby nigdy nic, ruszył w stronę drzwi. Że co? Już wychodzisz? Spytałem zdziwiony. Nie mam czasu do stracenia. Wróg gromadzi swoje siły i zostało nam niewiele czasu. Czuję niepewność całej tej sytuacji. Trafiłem do miejsca, które nie wiem, gdzie się znajduje. Zostaję z kimś, kto ma ewidentne problemy z ludzkimi relacjami. Na dodatek jedyna osoba, którą znam i której mogę zaufać, wychodzi. Westchnąłem. Cóż, szybko wracaj, bo nie wiem, ile tu wytrzymam. Zaufaj Sahimowi. On wie, co robi. Drzwi za Markiem zatrzasnęły się. Zostałem sam z całym tym bałaganem w głowie. Nie wiem, czy wielki rybak będzie mnie uczył walczyć, czy nie. Nie wiem, z kim to niby mam się zmierzyć. Nie wiem, czemu mam w sobie ten dziwny pęd do brnięcia w to dalej. Próbuję to zrozumieć, ale nie potrafię pojąć, o co tu chodzi. Wiem, że to nie sen. Rzeczy dzieją się naprawdę. Czuję zmęczenie, ból, strach. Dotykam wszystkich tych rzeczy, które mnie otaczają. One naprawdę są. Zapach stołu i krzeseł, delikatny podmuch wiatru, wpadającego do pomieszczenia tylko po to, żeby za chwilę z niego wypaść. Ech! Sięgnąłem po łyk wody i poszedłem do pokoju po lewej stronie. Położyłem się i nie wiem, kiedy zasnąłem. Dawno, dawno temu odbyłem taką podróż. Nie spotkałem wtedy Sahima. Spotkałem mojego dowódcę, z którym miałem pójść na wojnę. Taką prawdziwą wojnę. Gdzie musiałem się zmierzyć z wrogiem, musiałem się zmierzyć ze swoim strachem, ze swoimi obawami, ze swoim lękiem. Jak czytam zawsze ten fragment, to przypomina mi się ten las i to moje spotkanie i selekcja i przygotowywanie się do walki. Do walki z wrogiem. Drugi raz przeżyłem to, jak spotkałem Pana Boga w dżungli miasta, w której byłem bezdomny. I po raz drugi w życiu musiałem się zmierzyć ze swoim lękiem i przyznaniem się przed samym sobą w obecności Pana Boga, że spartoliłem życie, że tyle rzeczy zniszczyłem i straciłem.
I że nie przeżyłem tego życia z Panem Bogiem, tylko obok Niego. Dzisiaj idę za moim bohaterem, moim Bogiem, Panem Bogiem, moim Ojcem, za Jezusem Chrystusem, wypełniany każdego dnia darami Ducha Świętego. Polecam wam, zmierzcie się z samymi sobą i z tym, że musicie walczyć ze złem, które jest w was, z pychą, z chciwością, z obżarstwem, może z opilstwem, z rozpustną i złymi myślami, z lenistwem. Każdy coś nosi w sobie, na pewno pychę. Dlatego Pan Jezus, oddając swoje ciało na krzyżu, uwolniał nas i uwolnił nas z grzechu Adama i Ewy, a Jego krew, wpadając w czeluści piekła, uwolniły Adama i Ewę i zaprowadziły pierwsze dzieci do Pana Boga. A woda, która wytrysnęła z serca Pana Jezusa, obmyła nas z naszych lęków i z naszych grzechów powszechnych na ziemi. Czy potrafimy iść? Czy potrafimy iść? Iść odważnie za Panem Bogiem. Okaże się w tej trudnej sytuacji, w której wszyscy na razie terroryzują i zabierają ludziom wolność. Przecież to wszystko, co się stało od roku 2019 w Chinach, jest drogą do ograniczenia naszej wolności. Choroba jest i uwierzcie w to, że ona jest. Ale czy taka straszna? Nie. Najpierw są maseczki obowiązkowe, a potem będą obowiązkowe szczepionki, a kto się nie zaszczepi, będzie wykluczony. Czy jesteście gotowi stanąć w prawdzie z Panem Bogiem i być wykluczonymi? Ja tak. Mogę być wykluczonym. Bo wierny mam być tylko Panu Bogu, ofierze Jezusa Chrystusa na krzyżu i uwolnieniu nas. Mam być wierny Najświętszej Marii Panny, bo to moja matka, z której się urodziłem.
Więc muszę być jak mój protoplasta święty Paweł Apostoł. Muszę być twardy w swoich postanowieniach. Twardy w wierze. Muszę mieć w sobie miłość i nadzieję na niebo. To jest mój obowiązek wobec Boga Ojca. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania i udostępniania tego, o czym czytam i o czym mówię. I nie wysyłajcie mi informacji na Messengerze z komentarzami, tylko miejcie odwagę, taką jaką mieli apostołowie, komentować pod moimi czytaniami. Miejcie odwagę się skonfrontować w swoich poglądach. Ja się nie obrażam, ale proszę, żeby nie było wulgaryzmów i nie było słów nienawiści. Pozdrawiam, pozdrawiam, lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie. Miłego wieczoru. Do usłyszenia we wtorek o 19:00.